Na wybory obiecają wam wszystko.
A.
Na wybory tanie kredyty, samochody za darmo, dotacje, pieniądze. Dadzą wam więcej niż mogą obiecać, obiecają wam jeszcze więcej niż inni. Cuda, panie na kiju, cuda. Zobaczcie sami.
Panie redaktorze, ma pan rację, że rzeczywiście sprawczość prezydenta miasta jest zupełnie inna, no bo ja osobiście podejmuję decyzję dotyczącą choćby inwestycji takich jak ta, decyzję dotyczącą choćby inwestycji takich jak ta. Prezydenta miasta jest zupełnie inna, no bo ja osobiście podejmuję decyzję dotyczącą choćby inwestycji takich jak ta. Osobiście również lobuję na rzecz pieniędzy unijnych, żeby one się znalazły na tego typu inwestycje. Tą sprawczością dużo łatwiej się jest pochwalić.
Dobry, Monika Drozd, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. Panie prezydencie, chciałabym zapytać o dofinansowanie Muzeum L G B T w, w kwocie stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Skąd taka decyzja? Dziękuję bardzo.
My mamy cały szereg przeróżnego rodzaju programów, gdzie decydują po prostu eksperci. Przeróżnego rodzaju programów, gdzie decydują po prostu eksperci. Przeróżnego rodzaju programów, gdzie decydują po prostu eksperci. To nie ja podejmuję te decyzje, decyzje podejmuje grono ekspertów.
Pozwolisz, Wojciechu?
Spuść to kurwa wodą, niech leci sracz. Myślano, co tak krótko? To trzeba co najmniej trzy razy.